Nasza uczelnia wypracowała specjalne ścieżki edukacyjne dla takich ludzi. I historia pokazuje, że ta nasza misja sprawdziła się. Wielu znakomitych sportowców studiowało u nas i wielu też na dzisiaj studiuje.
W ubiegłym roku, dwudziestego października, oddaliśmy do użytku ten gmach nowy, który jest większy od poprzedniego, ma cztery tysiące trzysta metrów. Jest to Centrum Nauk Medycznych, częściowo wyposażone. Jest nadzieja, że w ciągu najbliższych dwóch lat uda nam się wyposażyć docelowo ten obiekt w laboratoria, różnego typu inne obiekty, które w jakiś sposób no, również będą nas utrzymywać na pewnym bardzo dobrym poziomie.
Lublin jest świetnie skomunikowany z Rzeszowem, prawda, z Krakowem, już również i Chełm, i, i Zamość. To są te miejsca, gdzie zapasy mają bardzo mocne punkty. W związku z tym jakby idealnie było stworzone do tego miejsce, żeby mogli się właśnie na tej ścianie, na tej ścianie południowo-wschodniej kształcić nowi szkoleniowcy, nowi, nowi trenerzy, jak i również nowi sędziowie.
To jest pierwszy krok do tego, żeby na terenie naszego województwa, które słynie z, z tego, że mamy dużo klubów zapaśniczych i wielu zawodników wysokiej klasy, do tego, żeby powstało tutaj centrum szkolenia w naszej dyscyplinie sportu.
Z tą naszą techniką współczesną.